Jest z nami Stanisław Skoczeń, odtwórca roli Bolesława...
Sebastian Skoczek.
Przepraszam, Sebastian Skoczeń, odtwórca roli Bolesława Chrobrego. Dzień dobry, witamy waszą wysokość.
Dzień dobry.
I Antoni Winch, który, który jest scenarzystą tego spektaklu.
Dzień dobry.
No rzeczywiście postawa godna, to od razu widać, że siedzi król. Prawda? Też się pan tak czuje?
Tak, widzę, widzę, że siedzi król.
Znaczy,
Pan tak się czuje, że siedzi koło króla?
Autentycznie.
czuję się, tak, jestem onieśmielony.
<laughs> Ale my nie, dlatego że wiem, że król bardzo sympatyczny, jednak wielkie zasługi dla naszego państwa położył. Teraz już poważnie mówiąc, powiedzmy o samym spektaklu. Kiedy i gdzie się odbędzie?
jedenastego maja w Centrum Spotkania Kultur w Lublinie e, o godzinie dziewiętnastej i o godzinie szesnastej będą dwa pokazy. Zaczynamy od mszy świętej w, archite-, w archidiec-, w archite-, tak, archikatedrze w Lublinie.
Katedrze?
Później będzie pochód uroczysty, będziemy, e, dojdziemy na plac teatralny, tam będzie odśpiewanie hymnu, e, będzie również miasteczko takie średniowieczne z pokazem sprzętu wojskowego, także mnóstwo atrakcji.
No pięknie.
A już za tydzień ten sam spektakl zagramy w Tarnowie.
Czyli jakby...
Także też zapraszamy.
A na co w ogóle spektakl? Z czego się będzie składał? Czy to będzie opowieść o tej koronacji? Czy przedstawicie właśnie okoliczności, w jakich do tego doszło?
Czy historię Polski na przykład?
Znaczy, to, to jest tak, y, zależało nam, żeby zrobić, y, teatr taki, taką przypowieść o Bolesławie Chrobrym, o jego koronacji i o jej znaczeniu dla w ogóle dziejów Polski, dla polskiego ducha, więc są tam fakty historyczne oczywiście. E, nie chcę zdradzać finału, ale myślę, że jest znany. No, <laughs> Korona, odbędzie się koronacja, koronacja Chrobrego, e, ale będziemy, to będą taka mieszanka też świata rzeczywistego, świata duchowego, metafizyki będzie dużo, więc tam szatan będzie też czynny, także e, szatan, tak, tak.
No finał. Szatan? A ciekawe, w jakich barwach będzie ten szatan.
E, neutralny.
<laughs> Ale tak myślałam sobie właśnie, kto wtedy najbardziej przeszkadzał w tej koronacji i jakoś moje oczy się zwróciły na zachód, bo chyba tak było, że Niemcom nie było to w smak, prawda, koronacja Chrobrego.
No. No, byli, byli tym dosyć mocno zdenerwowani. Henryk drugi był, był tutaj głównym przeciwnikiem Bolesława. Będzie, będzie, będą sceny z Bolesławem i cesarzem Niemiec, także <clears throat> będą rozmawiali o granicach.
No ale tak to już było, że, że, że w tamtym czasie, no, tak, tak samo jak współcześnie jesteśmy położeni pomiędzy tymi dwoma wielkimi strefami, między strefą Cesarstwa Zachodniego i, i, i Cesarstwa Wschodniego. Więc myślę, że tym wielkim nie było na rękę to, że pomiędzy nimi powstaje no, wielkie mocarstwo.
Autonomiczne, samodzielne i bogate. Oni chcieli mieć taką strefę zgniotu, czyli coś, co będzie ich łagodnie oddzielało od wschodu, będzie takim buforem.
Nie za dużo.
Nie za duże, nie za ważne, nie za mocne, z autonomicznym językiem, a tu nagle Słowianie się...
A tu nagle zaczęliśmy zyskiwać na, na znaczeniu.
Zresztą Bismarck potem też pisał, że Słowian za wszelką cenę trzeba zniszczyć, bo inaczej zagrożą Rzeszy. No i zaczęli to Niemcy bardzo skutecznie ze swoją jednak pieczołowitością wprowadzać. Ale nie o tym. Teraz wracamy w te momenty chwały polskiego oręża.
Tak jest.
Czy tego człowieka, że tak powiem, czy pan wybierał osobiście tę wielką postać na króla, bo cechy królewskie iście pan posiada.
I pewne doświadczenie w byciu królem te, te, też, też ma, też ma.
Królem, dokładnie.
To nie, tutaj to była decyzja reżysera Michała Chorosińskiego, także...
Aha.
Tak, tak.
A jak się pan przygotowywał do roli?
Z Michałem Chorosińskim poznaliśmy się na planie Korony Królów Jagiellonowie, gdzie Michał grał Witolda, wielkiego księcia. No i od tamtej pory współpracujemy, myślę, już nawet regularnie mogę powiedzieć. Jak się przygotowywałem do roli? No przede wszystkim poczytałem, poczytałem. To jest warto wiedzieć. Warto wiedzieć i poszerzać swoją, swoją wiedzę historyczną i, i, i poszerzać ją o, o taką podstawową, maturalną.
Było coś, co jeszcze pana zaskoczyło, no bo pan pod kątem właśnie historii jest już na pewno bardzo dobrze przygotowany, ale czy było coś jeszcze właśnie w tej postaci Bolesława Chrobrego i w tamtych czasach, co przeczytał pan i pomyślał, wow, to jest coś nietypowego?
No prawda jest taka, że nie mamy tak naprawdę zbyt wiele przekazów o, o Chrobrym. No, jednym z przekazów to są kroniki Thietmara, tak? Tak. Niemieckiego mnicha, który, który pisał no, ze swojej perspektywy, więc on, on, on nie pisał zbyt pochlebnie o Chrobrym, no ale na pewno, co, co, co było ciekawe, no to Chrobry to był kawał faceta. To był naprawdę, no to, no to w każdym razie no to był naprawdę silny, wielki chłop, który jak siadał na konia, to koń się po prostu uginał.
Jak widać.
<laughs> No i, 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 i gdzieś tam miał taką porywczość dużą w sobie, co pewnie było taką cechą, która ułatwiała mu w tamtych czasach rządzenie i, i ekspansję.
No ale no jednak taką, to, to jest rola władcy, żeby przede wszystkim swoją postawą przekonać poddanych do tego, że jest właściwym człowiekiem, który wie,
Dokładnie.
Żeby mieć taki autorytet.
co robić, no, ale który, który wie, co robi i w którą stronę zmierza, to po pierwsze. Po drugie, on rzeczywiście miał wielką taką też militarną i polityczną odpowiedzialność za ludzi, których scalał w państwo. Przecież to były plemiona. Nie było dróg, nie było miast, nie było systemu komunikacji. On to wszystko musiał stworzyć, zebrać. Jeszcze tamte czasy no, dość brutalne, średniowieczne, wczesne średniowiecze wymagały mocnych ludzi, na, y, którzy wiedzą, co robią. Ale teraz pokazywaliśmy Państwu przez chwilę właśnie C S K, czyli miejsce, w którym to się odbędzie. To jest bardzo nowoczesny obiekt. Jak pan wkomponował, to jest dawną historię, w ten nowoczesny, bardzo piękny zresztą, y, taką salę. Gdzie to się właściwie odbędzie? Czy to będzie w sali operowej, czy to będzie na Krużgankach, czy być może na tym wspaniałym tarasie na dachu?
Nie, nie, no to będzie w sali operowej. E, Michał Chorosiński, reżyser widowiska, powiedział mi, że mam się nie krępować, jeśli chodzi o e, możliwości techniczne. Najwyżej później będziemy coś przycinać, dopasowywać do do, do warunków logistycznych. Także miałem tutaj wolną rękę, puściłem wodze wyobraźni i e, w, chyba w piątek wchodzimy już na scenę z próbami, także będziemy wtedy jeszcze wszystko tak do, do, dopieszczać, żeby się zgadzało.
Bo jeszcze powiedzmy, że to C S K, bo nie wszyscy Państwo wiedzą, myśmy tam byli z naszym programem kilkukrotnie, to jest jeden z naprawdę z najnowocześniejszych obiektów w Polsce, a ta sala operowa to jest bodajże druga po y, sali Teatru Wielkiego, prawda? Scena w Polsce, także to nie, nie byle co, ma pan też zadanie, żeby pięknie zagospodarować.
Tak, tam Michał mi pokazywał, to wprowadził mnie na tę scenę i no, zaparło dech. No ale to trzeba podejmować takie wyzwania.
Tak.
Dla koronacji to jest godne miejsce.
Aniu, mówisz, że tam nieraz byliśmy, Telewizja Republika też tam będzie w kolejny weekend, ze względu na to, że gramy tam turniej w Lublinie, wyobraź sobie. I właśnie Michał Chorosiński też z nami będzie wtedy grał gościnnie.
Piłkarski?
Tu piłkarski turniej gramy w Lublinie, siedemnastego maja tam będziemy, więc wiesz, będzie się działo, nie?
Ojej. No to wspaniale, to ty musisz też szykować formę no, w tym...
Będzie się działo. No tak, ja też szykuję formę, więc gramy, będzie, jest moc, jest moc, treningi mamy.
A król nie zagrałby?
Z chęcią.
O, popatrz, mamy deklarację królewską.
O, mamy kolejnego.
Jeszcze jak, jak będziecie w kosza grali, to tym bardziej.
O, tu...
A, no właśnie. Tak?
To w tym momencie pan moje serce zdobył, bo naprawdę e, koszykówka to jest mój sport numer jeden zdecydowanie.
No to umawiamy.
<laughs>
No to jesteśmy dzisiaj umówieni. Proszę Państwa, na naszej antenie doszło do takiego sojuszu nietypowego, ale obiecujecie, że zrobimy ten, ten mecz.
e, Koszy ten koszykarski mecz, to z przyjemnością, jak najbardziej, to nawet ja mogę coś tam pomóc zorganizować, no przecież Michał Rachoń też uwielbia grać w kosza. To, to jest wspaniała, wspaniała sprawa, mamy drużynę, dokładnie.
No to mamy już drużynę.
Chciałem zapytać jeszcze o kostiumy, bo to zawsze w takich tego typu przedstawieniach to może być poniekąd problematyczne, ale to jest zawsze przepiękne. Był problem z kostiumami, czy raczej bez problemu i będzie kolorowo, będzie barwnie?
Będzie kolorowo, będzie barwnie, za kostiumy odpowiada Ania i Sławomir Czyżowie odpowiadają, więc y, to są fachowcy najwyższej próby. Y, Kostiumy też będą efektowne. No też, też nam zależało na tym, żeby to było właśnie jak najbardziej, to widowisko, żeby było jak najbardziej widowiskowe. Więc.
Ale czy będą wiarygodne? Czy obserwator będzie mógł też się dowiedzieć rzeczywiście, jak wtedy się noszono, czy to będzie tylko taka umowna jednak atrapa?
My wyszliśmy z założenia, że nie robimy rekonstrukcji historycznej, tylko raczej taką pewną wariację, fantazję na temat historii, także to nie będzie tak, że to będą kostiumy jeden do jednego z tamtych czasów, ale będzie można je rozpoznać jako właśnie wczesnośredniowieczne i myślę, że będą robiły bardzo pozytywne wrażenie.
Zdecydowanie, czyli jeszcze raz przypominamy, szesnasta i dziewiętnasta w najbliższą sobotę C S K Lublin, tak jest?
W najbliższą niedzielę.
Najbliższą niedzielę, przepraszam.
W niedzielę, jedenastego, jedenastego maja. Mamy też do rozdania zaproszenia dla Państwa, więc jeżeli byście zechcieli napisać do nas na nasze media społecznościowe, że tak?
Chyba pod postem chyba na Facebooku coś trzeba skomentować i wtedy trzy pierwsze osoby zgarniają właśnie takie wejściówki na, te, na to przedstawienie i myślę, że naprawdę warto, szanowni państwo, bo będzie przepięknie, będzie kolorowo, no i będą wspaniali aktorzy. Zdecydowanie.
Bardzo dziękujemy. Antoni Winch, czyli scenarzysta produkcji Koronacja, a także jego wysokość Sebastian Skoczeń, który wcieli się w postać naszego wspaniałego władcy Bolesława Chrobrego. Bardzo Wam dziękujemy za tę
Dziękuję. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
opowieść.